Dobry wieczór. Dobry wieczór. Dobry wieczór, panowie. Ilu panów jest?
Z ciepłym posiłkiem docierają w miejsca takie jak to.
Po ławkach się spało, po parkach. To już człowiek, no, z przerwami, to, ale tak 19 prawie lat już jest.
Cisza, spokój, policja nas odwiedza, nie sprawdzają, czy tam krzywda nam się nie dzieje, nie?
Jest to, co na wigilijnym stole. Tradycyjnie karp i kapusta z grzybami, ale brakuje najważniejszego.
To nie są takie święta, jak bym chciał sobie marzyć.
A jakie miałyby być?
Z pełną rodziną.
Wiele historii ma zazwyczaj wspólny mianownik – alkohol. W nierównej walce z nałogiem rodzina często przegrywa.
Ja już się nie zmieniam. Nie ma opcji takiej.
Nie chciałby pan nawet spróbować?
Nie. Bo za dużo odsiadek miałem i...
Woli pan takie życie?
No tak. Pieprzę to.
Mógłby z tego wyjść, jest młodym człowiekiem, więc, ale nie chce. Widać, że alkohol, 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 jeszcze alkohol zdominował jego życie, nie?
Streetworkerzy wiedzą, gdzie pustostany, czasem namioty zamieszkują ci, którzy nie potrafią odnaleźć się na przykład w noclegowniach.
Robimy to co roku, praktycznie już od 20 lat, jak Towarzystwo Brata Alberta jest w Katowicach, prawda? A oprócz świąt też do tych ludzi docieramy, zwłaszcza w porze jesienno-zimowej, też z gorącymi posiłkami, odzieżą.
W Katowicach bez dachu nad głową pozostaje pół tysiąca osób. Wiele z nich normalnie pracuje.
Wszyscy pracujemy tak, żeby przeżyć. Żeby mieć na chleb, na herbaty, na ten, ale dajemy sobie radę.
Ewa i Benedykt korzystają z uprzejmości właścicieli budynku i na razie w zamian za pilnowanie go mogą tu mieszkać.
Staramy się jako tako utrzymać i tradycja, i ten, no ale żeby było.
Dopiero choinka będę jutro stroiła.
Czyli choinka też będzie?
Będzie.
Żywa?
Nie, sztuczno. Ale babki będą prawdziwe. <laughs>
Codziennie całą dobę osoby chcące uzyskać pomoc mogą skorzystać z bezpłatnej infolinii. Numer 987 obsługiwany będzie do końca marca. Gabriela Kosowska, Aktualności.